Uwaga, uwaga, Ziemia znikła.
Ratując ci życie w 912 roku zmieniłem przeszłość i zapewne spowodowałem zniknięcie Ziemi. A to oznacza, że zapewne jesteśmy jedynymi Ziemianami w całej galaktyce.
Asteroid uderzy w Ziemię za mniej niż 48 godzin, zabijając wszystkich jej mieszkańców.
Za kilka chwil Ziemia w całości zostanie przeniesiona do innej galaktyki.
Ziemia. Rok 2428. W innej galaktyce.
Ci, którym udało się dotrzeć do fortyfikacji, nigdy nie wrócili.
Cóż, o nas nie musisz się martwić. Mamy coś, czego oni nie mają. Pożyteczną funkcję w naszych pasach czasoprzestrzennych. Możemy się cofnąć nawet o 2 sekundy.
I będziemy niewidzialni.
Jabłka, gruszki, zapraszam do środka. Najbardziej soczyste jabłka w całym Paryżu. Tylko 2 kredyty za tuzin, zapraszam.
A może coś zjemy, zanim zwiedzimy wieżę Eiffla?
Anioły śmierci! Tam, na górze!
W pułapce czasu.
W pułapce czasu ona z nim, czy szczęśliwa gwiazda świeci im? Valerian. W poszukiwaniu ziemi rejs, aż po galaktyki wieczny kres. We dwoje, we dwoje.
Próba czasu.
Co one robią?
To Tankerville je przysłał?
Tak! Anioły śmierci to specjalne droidy do zastraszania obywateli.
Tankerville!
Moi wierni poddani, na wolności jest dwoje kryminalistów. Odszukajcie ich, albo zostaniecie zgładzeni. Macie 24 godziny. Gdy zawiedziecie, nie będę miał litości. A oto próbka mojego gniewu.
Laureline, natychmiast aktywuj pas!
Musimy się dostać do środka, zanim podniosą most zwodzony.
Wiem, nie mów, biegnij! Udało się. Ześlizgnijmy się.
Spójrz! To generał Gonzales, współpracownik Tankerville'a.
Chodźmy.
Hej, te pasy się przydają, prawda?
Poziom pierwszy, restauracja panoramiczna.
Zaczekajcie tutaj.
Tak jest.
<laughs>
Odcisk palca rozpoznany. Identyfikacja tęczówki poprawna. Dostęp przyznany.
Ogromne podobieństwo. Bycie tyranem to u nich rodzinne.
Pragnę, byś przemyślał, uroda nie powinny się marnować.
Jestem młodą dziewczyną, mój panie. Młodą dziewczyną, która marzy o znalezieniu prawdziwej miłości.
Niech mnie nic nie rozumiem! Czemu tak żałosna dziewka jak ty odrzuca moją propozycję? Ofiaruję ci bogactwo!
To całkiem proste. Ja nie chcę tych bogactw, a tym bardziej mieć męża starucha! To pewnie jakaś skaza genetyczna.
Pomyśl, mogłaś skończyć jako władczyni Normandii.
A ty mogłeś skończyć na końcu wiszącej liny.
Podoba się pokaz?
<laughs> Niszczenie na słowioną przyjemność.
To obłąkany barbarzyńca.
Czemu czekałeś do dzisiaj?
Tak było zapisane, generale Gonzales. Ale nie jestem potworem. Za 8 minut dasz wszystkim naszym androidom rozkaz przerwania ognia.
Rozumiem, że to też było zapisane.
Szybko się uczysz, generale.
Nie będzie łatwo złapać Valeriana i Laureline. Podejrzewam, że mają pasy czasoprzestrzenne.
Nieważne. Jutro wszystko będzie... Oto krótki pokaz tego, co wydarzy się w ciągu kolejnych kilku godzin. Jak widzisz, odbędzie się także ślub na szczycie wieży Eiffla.
Rajmondzie Tankerville, czy bierzesz Laureline za żonę na dobre i na złe? Odpowiedz po prostu tak.
Valerian, obiecałeś mi.
Tak!
Laureline, czy bierzesz
Nigdy po moim trupie!
Doktor Albert!
<laughs> Tym razem to koniec, Tankerville.
Doktorze, nie powinno tu pana być!
Przestań, Laureline. Robię tylko to, co powinien zrobić Valerian.
Zawsze wiedziałem, że tak czy inaczej Valerian i Laureline w końcu mnie do ciebie zaprowadzą. Dlatego zawsze dbałem o to, żeby nic im się nie przydarzyło. <laughs> Obawiam się, że bardzo dobrze znam tę technologię. Nie doceniłeś mnie, czuję się obrażony. Ty mnie już nie zaskoczysz. Znajdę koordynaty twojej kryjówki w tym pasie. Tak, a teraz skończmy tę ceremonię.
Ach, to się tak nie skończy, nie może, to koszmar! Nie mogę poślubić Tankerville'a.
Nie! Nie musisz, to tylko możliwe zdarzenia i jeszcze nie miały miejsca.
Wszystko dzieje się... Prosić, chciałbym zostać sam.
Gdyby przewidywał przyszłość, musiałby używać tego samego urządzenia czasoprzestrzennego co doktor Albert.
Parlament Galaktyki.
Szanowni delegaci, zwołałem to nadzwyczajne spotkanie, by zarządzić głosowanie. Jako prezydent Parlamentu Galaktycznego domagam się, byście uznali rezolucję, że najwyższy dowódca zostaje jedynym władcą galaktyki.
Rezolucja jest niekonstytucyjna!
Obiecywałeś spokój i demokrację! To oburzające!
Wykluczyć Vlagosów z parlamentu!
Dyktatury!
Cisza! Jestem prezydentem!
Domagam się natychmiastowej rezygnacji Gorka Jodol!
Wykluczyć Vlagosów z parlamentu! A teraz będziemy głosować. Kto jest za rezolucją? Jednogłośnie to przerasta moje oczekiwania.
Mówi Karla Dazik na żywo z Parlamentu Galaktycznego. Po udanym przewrocie dokonanym przez Gorka Jodol, najwyższy dowódca został jednogłośnie uznany jedynym władcą galaktyki.
Misja zakończona, przewrót w Parlamencie Galaktycznym dokonany.
To wyśmienicie!
Cieszy mnie twoja pochwała, panie.
Panie?
Flota wojenna leci na Androguna, jak chciałeś. Naszym celem jest wykurzenie i eliminacja antywlagoskich rebeliantów na planecie. Siły okupacyjne mają większość planety pod kontrolą.
<laughs> Świetnie, cieszę się, że ci zaufałem.
Dziękuję, panie.
Więc Tankerville dowodzi Vlagosami?
Na to właśnie wygląda. Ciekawe, jak zdobył władzę nad najwyższym dowódcą.
Mój drogi Wilfredzie, gdybyś mnie teraz zobaczył, byłbyś dumny. Tankervillowie wypełnią swe przeznaczenie i zostaną władcami wszechświata. <laughs> Muszę cię teraz opuścić, szlachetny przodku. Czekają na mnie w laboratorium.
Pewnie jest pod ziemią.
Witaj, Rachel.
Witaj, panie.
I co za znaczący postęp chciałaś mi pokazać?
Cóż, wierzę, że wreszcie udało nam się stworzyć najwyższego dowódcę, który jest niezniszczalny, jest nieśmiertelny.
Wspaniale! Czekałem na tę chwilę tyle lat!
Wszystko dzięki twoim uwagom. Jak mówiłeś, zwiększyliśmy taktowanie głównego procesora kontrolującego organy wewnętrzne do 2 milionów gigaherców. Skóra zrobiona z Viridium 24 pozwoli mu przetrwać eksplozję nuklearną. Ten nowy model składa 5000 jaj dziennie.
To faktycznie znaczący postęp.
Tankerville stworzył Vlagosów!
A, nie mogę uwierzyć, że to już...
A? Coś się dzieje z moim pasem czasoprzestrzennym. Chyba zaraz przestanie działać. Zaraz odeślę mnie do teraźniejszości.
A? Co?
Cokolwiek się stanie, zostań 2 sekundy w przeszłości. Nie próbuj mnie ratować.
Już za chwileczkę.
Jeśli złapią nas oboje, kto wtedy pokona Tankerville'a?
Posłuchaj mnie, Laureline. Obiecuję, że po ciebie wrócę, dobrze? Obiecuję!
Ach, witaj, Laureline. Jesteś punktualnie. Ho, ho, jaka przezorność! Zniszczyłaś swój pas czasoprzestrzenny? Bałaś się, że poznam koordynaty kryjówki doktora Alberta?
Doktora Alberta? Nie znam nikogo takiego.
To nieistotne. Ja wiem, co spotka doktora Alberta, tak jak wiedziałem o twoim pojawieniu się tutaj.
I o tym, że zniszczysz swój pas.
Więc pewnie wiesz, gdzie jest Valerian, skoro wiesz wszystko.
<laughs> Valerian, pomocny, ale zbyt zadufany w sobie młodzieniec. I to obawiam się go zgubi.
Co przez to rozumiesz?
Och, nie zdradzę ci zakończenia. Nie miałabyś niespodzianki, ale pewnie jesteś wyczerpana. Zabiorę cię do twojego pokoju. Mam wobec ciebie wielkie plany.
Naprawdę?
Naprawdę. Jutro zostaniesz moją żoną.
Jak w tej wizji, którą widzieliśmy wcześniej. Ślub na samym szczycie wieży Eiffla.
To się jeszcze okaże. Może mi coś o sobie opowiesz? Co to?
Masz rację, kochana. Mąż nie powinien mieć sekretów przed swoją żoną. Kilka lat temu stworzyłem nowy gatunek. Połączyłem DNA człowieka, insekta i kałamarnicy. Wlagosów. Potrzebowałem stworzenia, które będzie się rozmnażać szybko i skutecznie, więc stworzyłem najwyższego dowódcę. Męski odpowiednik królowej roju lub mrówek. Chciałem, żeby każdy Vlagos pochodził z jednego źródła. Pierwsze modele składały do 2000 jaj dziennie. Gdy jaja się wykluwały, każdemu niemowlęciu wszczepialiśmy implant, by były posłuszne i żądne władzy. Gdy miałem już dość osobników, wybrałem się w czasie 4000 lat wstecz na pokładzie statku kosmicznego. Na opuszczonej planecie zostawiłem najwyższego dowódcę oraz kilka tysięcy jaj. I tak to się wszystko zaczęło. Teraz, zaledwie 2000 lat później, Vlagosi stali się najpotężniejszą rasą w galaktyce, a wkrótce moje stworzenie będzie władać całym wszechświatem. Rozpoznajesz, co to jest? To prototyp samego najwyższego dowódcy. Obawiam się, że jest zbędny. W odróżnieniu od najnowszego modelu, ten żył tylko 100 lat i w każdym wieku trzeba go było wymieniać na nowy.
Po co wymyślać tak okrutną rzeczywistość? Czemu zmieniać galaktykę w więzienie?
To proste, by mieć los setek miliardów stworzeń w ręku. Będę dla nich Bogiem. Przeznaczeniem rodu Tankervillów jest rządzić śmiertelnikami.
Kompletnie ci odbiło.
Wszystkie te rzeczy, które widzisz, nie są dziełem szaleńca. To dzieła sztuki.
Jeśli Parlament Galaktyczny dotrze do tych informacji, to będzie koniec dominacji Vlagosów i twojego arcydzieła.
Tak, i dokładnie to zamierzam zrobić Laureline.
Hm? Co to jest? Ten plik tutaj?
Który?
O ten. Nazwany Piarna Elkali.
Ach tak, pijarna. Jakiś czas temu zdałem sobie sprawę, że Vlagosi mają ograniczoną inteligencję i że nigdy nie uda im się podbić galaktyki, więc stworzyłem im sojusznika, pijarnę Elkali.
Wasza wysokość, jesteście niemile widziani.
O, księżniczka Piarna, to miłe, że czynisz nam honor i witasz nas osobiście.
Nie nazywaj mnie księżniczką, jestem komandorem. Jestem dowódcą wojennej floty Vlagosów.
Czekamy na rozkazy, pani komandor.
Wasza niekompetencja jest straszna!
Księżniczko pijarno, wystarczy!
Polecisz do Central Point.
A co?
To rozkaz!
Pijarna nie przyjmuje rozkazów od nikogo! Ognia! A, to moje przeznaczenie dostać się na szczyt. Zupełnie tak jak teraz, nie?
Tak, będziesz księżniczką Aldebaranu.
Będę kimś więcej, moja Laureline.
Jesteśmy sojusznikami, moja droga, i od tej chwili galaktyka nie będzie już taka jak dawniej.
Wyjąłeś mi to prosto z ust.
Nie mogę stąd wyjść bez skopiowania tych plików.
Pijarnę także kontrolujesz? To niepoważne!
Śmiertelnie poważne, niestety. Wszystko jest tu w tych plikach. Kiedyś pokażę ci, jak ją zmieniłem w mojego najcenniejszego sojusznika. Wszystko zostało już zapisane. Przeze mnie. Scenariusz ostateczny. Nikt go nie zmieni. Nikt w galaktyce nie ma tyle mocy. Chodź, pokażę ci twój pokój.
Zabieraj te brudne łapska!
Spokojnie, Valerian, spokojnie. Nie pora na nerwowe reakcje i głupie działania. Spokojnie. Dobrze. Zaczekam tutaj, aż wszyscy wyjdą. Mam, a teraz tylko stąd uciec.
XIX wiek, Szkocja, tajna kwatera doktora Alberta.
Ronda, przesyłam ci nowe koordynaty.
Witaj, Valerianie. Gdzie jest Laureline?
Wyjaśnię ci później. Przygotuj się do startu.
Jasne. Co to za smutna mina? Wyglądasz, jakbyś szedł na szubienicę.
Nie mam ochoty na żarty, Rondo.
Powodzenia, chłopcze. Przyszłość w twoich rękach.
Hotel Pałac Galaktyki.
Czeka pan już kilka godzin. Dziewczyna się nie pojawiła? Może kolejnego drinka?
Ja nie mam dziewczyny.
Trudno mi uwierzyć, że przystojniak taki jak ty jest zupełnie sam.
Spadaj, Blondie, ale już!
O!
Dobry wieczór, Piarno. Myślałem, że nie przyjdziesz. Już miałem odejść.
Nie ubrałeś dzisiaj antytelepatycznej maski?
Nie. Chciałem z tobą pomówić.
Chodź ze mną. I ostrzegam, nawet nie próbuj niczego, wyczuję to. Mam nad tobą przewagę.
Niezły masz widok.
Wiesz, że mogłabym kazać ci aresztować i skazać?
Myślę, że warto było podjąć ryzyko. Czemu tego nie robisz?
Czy ja nie jestem 100 razy atrakcyjniejsza od Laureline?
Chyba nie sądzisz, że dlatego przyszedłem.
Wyjdź za mnie, Valerianie, będziemy rządzić razem. Oferuję ci władzę i bogactwo.
Wyjść za ciebie? Myślałem, że mnie nie lubisz, że pragniesz mojej śmierci.
Tak było, bo myślałam, że jesteś z Laureline. Pięknie, miło i nudno. Zasługujesz na więcej. Wiem, że nosisz w sobie smak niebezpieczeństwa.
Wiem, kim naprawdę jesteś i wiem, co cię dręczy, Piarno. Mam tutaj pliki, które mogą cię zainteresować. Obejrzyj je sama.
Teraz, zaledwie 2000 lat później, Vlagosi stali się najpotężniejszą rasą w galaktyce.
To niewiarygodne! Zwykły ziemianin Tankerville stworzył Vlagosów!
Tak, i myśli, że jest Bogiem, a dla mnie jest diabłem. A teraz pokażę ci coś, co dotyczy cię osobiście. Chciałem ci tego oszczędzić, ale nie mam wyboru.
To ja!
To gwiazda. To Shingłas. O, a to astrostatek.
Wspaniale, Piarna, bardzo dobrze odgadłaś.
Moja dziewczynka jest najlepszą telepatką w galaktyce.
A, chyba odziedziczyłam wasz dar. A, mamo, tato!
Piarna!
Mamo!
O!
Ty i ja zostaniemy wielkimi przyjaciółmi, moja młoda Piarno.
To nie ja, tylko Atral zabił twoich rodziców. Atral, rozumiesz? Zrobił to, bo cię nienawidzi. Atral zawsze cię nienawidził, tak jak nienawidził twojej mamy i taty. Atral jest zły. Gdy będziesz już duża, wejdziesz w sojusz z najwyższym dowódcą Vlagosów i pokonasz Atrala. Nienawiść będzie cię prowadzić przez całe życie.
Wybacz. Bardzo mi przykro.
Zrobiłeś błąd, pokazując mi te obrazy. Podpisałeś na siebie wyrok śmierci.
Dzień dobry, kochana. Mam nadzieję, że dobrze spałaś. Wyglądasz olśniewająco. Dziś nasz wielki dzień. Ceremonia rozpocznie się o 6 po południu.
Nie obchodzi mnie to.
<laughs> Widzę, że nadal podtrzymujesz iskierkę nadziei, że dzielny Valerian przybędzie i ocali cię w ostatniej chwili. Obawiam się, że to nie będzie możliwe, bo dokładnie za 60 sekund Valerian zniknie.
To niemożliwe!
A myślałem, że już wszystko ci powiedziałem. Chodź, chodź.
Tutaj Karla Dazik, na żywo z Central Point. Już za kilka chwil antywlagoski rebeliant Valerian zostanie publicznie skazany na dziedzińcu ambasady Aldebaranu. To będzie pierwsza egzekucja od czasu, gdy 15 wieków temu uznano ją za barbarzyństwo. Zanim się zacznie, księżniczka Piarna Elkali wygłosi przemówienie.
Agitatorzy i buntownicy, wrogowie sojuszu Vlagosów, niech traktują to jak przestrogę. Taki los czeka was wszystkich. Żołnierze! Cel!
Nie!
Na mój rozkaz! Ognia!
Valerian!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Udział wzięli Valerian Tomasz Steciuk, Laureline Monika Pikuła, Ronda Ewa Serwa, Gork Jodol Mieczysław Morański, Shin Głozi Jarosław Domino, Robert Tondera, Dariusz Błażejewski i inni.
We dwoje, we dwoje.